Endodoncja dziś jest zupełnie inna niż kilkanaście lat temu. Dysponujemy dużo lepszym sprzętem do diagnostyki, do opracowania kanałów. Dzięki temu jesteśmy w stanie przeprowadzić leczenie skutecznie i bezboleśnie. Leczenie kanałowe należy wykonać wtedy, kiedy ząb boli i tutaj jakby nie mamy wątpliwości co do tego, że to leczenie jest potrzebne. Natomiast jest jeszcze kilka innych sytuacji, w których należy wykonać leczenie kanałowe, mimo że nie ma bólu zęba. Jest to na przykład zmiana okołowierzchołkowa, czyli stan zapalny kości wokół korzenia zęba, przetoka, opuchlizna wokół zęba, czy leczenie powtórne kanałowe w przypadku leczenia protetycznego przy źle wypełnionym wcześniej kanale. Leczenie kanałowe jak najbardziej można i nawet trzeba wykonywać bezboleśnie. Czasem zdarza się, że pacjent na fotelu nawet zasypia w czasie leczenia kanałowego, także jest to możliwe. Mikroskop jest niezbędny w leczeniu endodontycznym. Dzięki temu jest bardzo duże powiększenie, jesteśmy w stanie zabieg przeprowadzić z dużą precyzją i starannością i możemy być pewni, że ząb jest wyleczony prawidłowo i pacjent nie będzie musiał wracać na powtórne leczenie kanałowe, ponieważ wszystkie kanały w zębie są odnalezione i wypełnione na prawidłową długość. W nowoczesnej endodoncji nie zatruwamy zębów. Zależy nam na tym, żeby leczenie kanałowe przeprowadzić, jeżeli tylko jest to możliwe, na jednej wizycie. Starannie opracowujemy kanały, dezynfekujemy i wypełniamy i wtedy tak naprawdę zaczyna się proces leczenia i gojenia zmian okołowierzchołkowych. Warto wykonać leczenie w naszym gabinecie, ponieważ dysponujemy bardzo dobrym sprzętem. Każdy gabinet mamy wyposażony w mikroskop zabiegowy. Oprócz tego mamy tomografię komputerową, więc jesteśmy w stanie bardzo precyzyjnie, szybko i sprawnie przeprowadzić leczenie. Oprócz dobrego sprzętu, no, mamy z Maciejem Kuźmińskim bardzo duże doświadczenie w leczeniu endodontycznym. Oprócz wielu lat własnej pracy uczymy dentystów z całej Polski leczenia endodontycznego.
Dzięki leczeniu kanałowemu jesteśmy w stanie zachować ząb na wiele, wiele lat. Natomiast również bardzo ważna jest prawidłowa odbudowa zęba po leczeniu endodontycznym. Bardzo często takie zęby wymagają odbudowy protetycznej i o tym trzeba pamiętać. Jeżeli macie Państwo jeszcze jakieś pytania dotyczące leczenia, zapraszamy na konsultacje endodontyczne, w czasie których wytłumaczymy i rozwiejemy wszelkie wątpliwości, zrobimy zdjęcia i powiemy, na czym będzie polegał zabieg.